Witajcie, nazywam się Kuba Ryszkiewicz, a to jest podcast Powyżej uszu. Chciałbym Was gorąco zaprosić na moją rozmowę z Wiktorią Mikowską z Wspieram Kulturę, która opowiadała mi o zmianach, jakie ten portal przechodzi. Porozmawialiśmy też o samym polskim crowdfundingu i wydaje mi się, że sporo ciekawych i nowych informacji w tej rozmowie padło. Z rzeczy, które wydarzą się w najbliższym czasie, to jadę właśnie jutro, nie pojutrze, nagrać rozmowę, na którą czekam już od dłuższego czasu, rozmowę z panem Tadeuszem Baranowskim. Przy okazji będziemy wraz z uczniami Warszawskiego Liceum Filmowego kręcić film. Mam nadzieję, że z tego filmu coś ciekawego wyjdzie. Dzieciaki są fantastyczne i to, co robiły wcześniej, wygląda też fantastycznie, więc myślę, że jest duża szansa, żeby powstało coś niespodzianka fantastycznego. Więc już nie nudzę więcej i zapraszam na rozmowę. Ja to zazdroszczę ludziom, którzy zaczynają w wieku 11 lat, bo ja się obudziłem mając 30 parę i <laughs> warto coś zrobić.
Więc no, to tak jest trochę. Ja też tak się zastanawiam, <laughs> gdzie ja teraz jestem, nie? No. No.
To ostatnio jak żeśmy się spotkali, to mieliście świętować rok działalności. Jak to świętowanie dopadło?
Tak. No więc świętowaliśmy rok działalności z twórcami, którym udało się zebrać środki oraz z projektami, które wtedy się wprowadziły na serwis.
Mhm.
No wypadło interesująco, aczkolwiek nie przedstawialiśmy tam wszystkich założeń, chociaż oczywiście wspomnieliśmy już wtedy, że zmiany będą, no i na serwisie i oczywiście teraz są stopniowo realizowane. Przez pierwszy kwartał deptaliśmy grunt, a teraz już po prostu aktywnie działamy.
Mhm.
Tych zmian jeszcze nie widać wprawdzie na serwisie bezpośrednio, natomiast tam w maszynowni już się dzieje.
Ja mam wrażenie, że ożywiło się to wszystko.
Ożywiło się tak, no zdecydowanie coraz fajniejsze projekty wchodzą na serwis. Może to też wynika z tego, że te badania, które zrobiliśmy właśnie na przestrzeni jakby po roku funkcjonowania serwisu, bo ten rok pozwolił nam na to, żeby mieć już jakąś bazę danych, że tak powiem, Sprawił, że też no inaczej my podchodzimy, inaczej komunikujemy to twórcom i oni też są bardziej świadomi tego, co mają robić z projektami, że to nie jest nasze widzimisię, że warto nagrać filmik, że warto przedstawić atrakcyjnie projekt, że warto się zastanowić nad prezentami, tylko to już ma ugruntowane takie podłoże badawcze, prawda, że to jest sprawdzone.
Mhm. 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 Mhm.
Więc mniej jest teraz wątpliwości co do tego, jak zarządzać faktycznie tym projektem.
To się przekłada na to, że więcej jest sukcesów w zbieraniu pieniędzy, czy...
Myślę, że tak, to znaczy no, one jakby systematycznie rosną, natomiast od momentu urodzin serwisu tam było tych projektów, znaczy w dniu urodzin zrealizowanych z sukcesem było około 58, a teraz jest już 77.
No to
Także przez kwartał no, ta liczba projektów zrealizowanych z sukcesem podskoczyła i to tempo wzrostu jest szybsze niż w poprzednim roku. Także 77.
71, tak? 7.
Tak. Nie wszystkie widać, bo na przykład te projekty specjalne, które się tam realizują, one się nie wyświetlają na przykład w projektach zakończonych sukcesem, bo inna jest ich typologia.
Mhm.
Niemniej jednak te projekty specjalne też zupełnie inaczej teraz już funkcjonują. One na początku nie były tak popularne wśród wspierających i twórcy do końca też nie za bardzo umieli jakby je poprowadzić.
Mhm.
A teraz już widać, że po prostu no, zaczynają coraz lepiej funkcjonować.
Bo projekt specjalny to jest projekt, który nie ma daty...
Nie, projekt specjalny to taki, który jest projektem cyklicznym, to znaczy na przykład jest festiwalem, który dzieje się rokrocznie i w ramach tych zbieranych pieniędzy znaczy w ramach tej akcji, którą prowadzi na serwisie taki twórca takiego projektu specjalnego, on zakłada, że zbiera pieniądze na dodatkowe działania w ramach tego wydarzenia, które i tak się odbędzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko odbędzie się na przykład bez tego konkretnego wydarzenia, na które sobie tam zbiera dodatkowe środki.
Mhm. A to nie jest trochę tak, że jak nie ma tej daty końcowej, to nie ma tej motywacji, żeby...
No właśnie, trochę to tak jest, że poniekąd no, można by było zakładać, że ta tabelka procentowa, która rośnie, jest największym motywatorem.
Nie ma stawki. Mhm.
Ona oczywiście motywuje bardzo, bo ta zbiórka jest bardziej dynamiczna, ona też motywuje samego twórcę do działania, co jest też bardzo istotne.
Mhm. No tak, tak, właśnie.
Niemniej jednak, jeśli twórca jest świadomy, to bez tej belki procentowej też potrafi dobrze poprowadzić taki projekt.
Mhm.
No, przykładem jest festiwal bardzo taki niszowy, lokalny, Świdermajer, który zebrał prawie ile, 6 tysięcy złotych. No to jak na projekt specjalny, który trwał około miesiąca, dwóch, bo oni tak zaczęli, to jest nieźle, dlatego że no wcześniej właśnie te projekty specjalne jednak nie potrafiły się tak przebić.
Mhm.
A teraz widać po prostu, że twórcy już wiedzą, jak po prostu komunikować się ze wspierającymi.
Mhm.
Także to dosyć, dosyć dobra wiadomość. No, tak jak mówiłam, przeprowadziliśmy pewne badania na serwisie, które pokazały nam, że tak naprawdę, znaczy zakładaliśmy, analizując zrealizowane projekty, że <clears throat> projekty indywidualne będą, znaczy projekty ideowe, przepraszam, będą lepiej finansowane niż projekty biznesowe. I definicją tej ideowości a biznesowości jest, pomiędzy tą ideowością a biznesowością jest to, że te biznesowe to są takie, które zakładają w konsekwencji na przykład zarobek.
Mhm.
Znaczy twórca takiego projektu będzie później sprzedawał książkę, czy nie wiem, czy zarobi na filmie, czy na czymkolwiek.
Mhm.
A ideowy to oczywiście taki, który no, jest non-profitowy. On jest realizowany dla wyższych celów, bez założeń takich, że w konsekwencji pozwoli na dodatkowy zarobek twórcy.
Teraz się zastanawiam, czy mój projekt był biznesowy, czy ideowy. <laughs> Aha.
Twój jest jeszcze taki pomiędzy, bo to trochę jest tak, że on powstał ideowo, tak, w ramach tego, że chciałeś stworzyć coś swojego, coś fajnego.
Mhm.
Natomiast jak gdyby jego dalsze losy są jeszcze nieznane, w związku z tym to w co się przerodzi, to jest jeszcze kwestia czasu i
No niestety. Czy pozostanie ideą, <laughs> czy już stanie się biznesem.
<laughs> czy stanie się biznesem.
<laughs>
Tak? Niemniej jednak to okazało się, że częściej finansowane są, znaczy wyżej finansowane są projekty biznesowe.
Mhm. Naprawdę?
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, prawda?
To ciekawe. Ale może dlatego, że te osoby mają bardziej sprecyzowany plan, nie?
No więc zaraz, zaraz ci powiem, jak to jest, ponieważ no, takie wyniki nas zdziwiły, tak samo jak i ciebie.
Okej. Nie wchodzę już. Aha.
To stwierdziliśmy, że warto byłoby jakby stworzyć jeszcze jeden eksperyment,
Mhm.
przeprowadzić eksperyment, który pokaże nam, dlaczego tak się dzieje. No i w ramach tego eksperymentu stworzyliśmy dwie grupy badanych, którym przedstawiliśmy projekt.
który miał jedną zmienną. To znaczy całość projektu była ta sama, były te same zdjęcia, te same prezenty i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Z tym, że założenia się zmieniały. Albo projekt był po prostu realizowany dlatego, że ktoś miał taki plan, że chce później zarobić na tej książce, albo druga wersja była taka, że jest to działanie właśnie stricte ideowe i ta książka pozwoli w konsekwencji no, na upamiętnienie pewnych działań historycznych, wydarzeń historycznych w Polsce.
Mhm. Mhm.
No, celowo tutaj nie zdradzam wszystkich szczegółów tego opisu.
Jasne, jasne.
Niemniej jednak i okazało się, że no i jakby w ramach tego założyliśmy, że w takim układzie to ten biznesowy lepiej sobie poradzi.
Mhm.
Natomiast okazało się, że one podobnie sobie radzą, natomiast tak naprawdę nie chodzi o to, czy projekt jest biznesowy czy ideowy, a o to, <clears throat> w jaki sposób jest, na ile jest atrakcyjny i na ile atrakcyjne są.
Mhm. A to były prawdziwe projekty, czy fikcyjne?
To był fikcyjny projekt, ale z dużą ilością, że tak powiem, wiarygodności, w takim sensie, że mogłoby się tak wydarzyć.
Aha.
I bardzo dużo osób na przykład wspierało dany projekt z konkretnej grupy ze względu na prezenty, które były ofiarowane.
Mhm. Aha.
Także to też pokazuje, że w gruncie rzeczy bardzo ważnym elementem crowdfundingu jest po prostu marketing i to, co oferujemy w zamian.
Mhm.
I tak naprawdę to jest główną determinantą tego, czy ten projekt się powiedzie.
Mhm.
Nie to, czy on później będzie zarabiał na sobie, czy będzie realizowany dla wyższych celów.
Mhm.
W cudzysłowie wyższych celów, prawda? Bo to dla każdego znaczy coś innego.
Mówiłaś też, że będziecie wprowadzać zmiany rozliczne.
Tak, będziemy wprowadzać zmiany bardzo liczne i to już w tym miesiącu. Mamy nadzieję, że perspektywa dwóch kolejnych tygodni już spowoduje, że one staną się namacalne.
Mhm.
Pierwszą zmianą jest to, że pojawi się funkcja partnerów serwisu, nie tylko patronów.
Mhm.
I w ramach tego partnerstwa te projekty będą dodatkowo wspierane przez tych partnerów w różny sposób, czy to barterowy, czy też finansowy.
Mhm. Mhm.
To z pewnością pomoże wielu projektom w realizacji. Natomiast oczywiście nie będzie głównym źródłem finansowania projektów, bo jednak ten crowdfunding jest najmocniejszą stroną po prostu serwisu i nie ma.
Kim będą ci partnerzy?
No więc właśnie nie chciałabym <laughs> na razie zdradzać.
Aha. Ale to będą firmy jakieś, tak?
Tak. No, na pewno wprowadza się do nas, no myślę, że już mogę się pochwalić, nasz partner strategiczny. Będzie to partner, którego nazwa się... A, dobra, bo miotam się. No dobra, to będzie Za grosz kultury.
Aha.
Czyli kompania piwowarska po prostu wprowadza się na serwis i będzie wspierać Za grosz kultury
Aha. Okej, już <laughs> przerobiłem w głowie, o co chodzi.
projekty crowdfundingowe, tak.
Czyli piwo motorem kultury.
No, o kulturze przy piwku.
<laughs> O, albo tak.
<laughs>
A, czyli to jest jedna funkcja, która się pojawi, a
To jest jedna dodatkowa funkcja, która się pojawi.
będzie zielona strona od tego czasu, czy...
Nie, strona pozostaje czerwona, natomiast oczywiście musimy uwzględnić tutaj akcent ten grolszowy, czyli ta zieleń się też pojawi, ale nie będzie dominować. Jednak zostajemy przy starej wizualizacji.
Czyli to znaczy, że strona będzie miała nowy wygląd też?
To znaczy głównie zostajemy przy starych ikonach i tak dalej.
Aha.
Zmienia się odrobinę strona startowa.
Mhm.
Dodana jest nowa ikona w postaci partnerów serwisu i no, pozbywamy się tej infografiki z pierwszej strony.
Infografiki, czyli te projekty, które są...
Kojarzysz tam na pierwszej stronie, jak wchodzisz, jest taka infografika, która mówi, jeśli masz pomysł, to wprowadź go tutaj i jest cała historia dobudowana, więc tutaj jakby zdzieramy tę część i wprowadzamy lekką zmianę.
Aha. To już... Aha.
Jaką, to już zapraszam na serwis.
Aha.
No i co? No i
A jakieś drobiazgi będą usprawnione, jak na przykład logowanie przez Facebooka, które nie do końca działa?
logowanie przez Facebooka nie do końca działa?
Nie.
A to trzeba było zgłosić.
Zgłaszałem.
Tak?
Tak.
Nie pamiętam tego. <laughs>
Znaczy zgłaszałem mailowo tam kiedyś.
Aha. A co się działo?
Przez stronę. Nie wiem, to przez różne przeglądarki, że się po prostu wyskakuje okno i od razu się zamyka. Ale to może nie wchodźmy w to, to mogę napisać jeszcze raz.
Mhm.
<laughs>
<laughs> To w takim razie ja powiem, że coś tam nie działa.
Mhm.
W każdym razie no na pewno będzie wiele dodatkowych takich technicznych usprawnień. Wcześniej było tak, że na przykład patroni nie dostawali maila z powiadomieniem.
Mhm.
To było celowe działanie, ponieważ miało wymusić jakby częstość wchodzenia na stronę.
Aha.
Natomiast teraz już po prostu będziemy to jednak zmieniać, bo
To jest jeden z tych pomysłów, który lepiej wygląda na papierze chyba.
<laughs> chyba tak, bo to jakby wygodniej po prostu jest użytkownikowi w ten sposób.
<laughs>
No i co? No i na pewno zmienimy stronę, ale to z kolei nie w tym miesiącu, tylko w następnym najprawdopodobniej.
Mhm.
A mianowicie będzie również angielska wersja serwisu, także lustrzana jakby.
O.
Na tej samej stronie po prostu.
Mhm. A to znaczy, że projekty będą spoza Polski też?
To znaczy, że one mogą być spoza Polski. Do tej pory zgłaszali się do nas twórcy również z innych krajów.
Mhm.
Niemniej jednak one rozliczane są według prawa polskiego.
Polskiego. I powinny dotyczyć Polski w jakiś sposób, czy to nie jest obowiązkowe?
Nie, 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 nie.
Aha, okej.
Natomiast to z pewnością ułatwi wielu osobom poruszanie się po serwisie, bo wiele projektów polskich ma też swoich odbiorców za granicą.
Mhm, tak, tak.
Więc to z pewnością pomoże im w poruszaniu się po serwisie, zaznajomieniu się z tym, co twórca w tym opisie jakby proponuje.
Mhm. A będziecie pomagać ludziom w tłumaczeniu?
Tłumaczeniu. Znaczy założenie jest takie, że jednak oni sami muszą przetłumaczyć swoje projekty, dlatego że
Powinni. To czasami koszmarnie wychodzi.
to prawda, z drugiej strony jednak nie możemy też działać jakby za twórców, no bo mogłoby to rodzić szereg później niedomówień i komplikacji.
Mhm. Nie, jasne, oczywiście. Mhm. No tak, to prawda. Prawda.
Bo gdyby ktoś nam powiedział, że przetłumaczyliśmy jego projekt źle, tak, źle został zinterpretowany, to wtedy jest to dla nas no, duży problem pod kątem tłumaczenia tego, dlaczego na przykład nie wyszło.
Źle. Jasne. Mhm. Mhm. Tak, tak, nie, oczywiście, oczywiście. Pisałaś też, że chcecie wchodzić bardziej w przestrzeń miejską.
Tak, będziemy wchodzić w przestrzeń miejską, to znaczy na pewno stworzymy warsztaty
Mhm.
i to już niebawem, ale też będziemy chcieli pomagać twórcom w trakcie na przykład zbierania środków na serwisie. Prawdopodobnie będziemy współpracować tutaj również z naszym głównym partnerem. Mianowicie chodzi o to, że partner udostępnia nam lokale, w których się znajduje, jakby jest umiejscowiony w mieście.
Mhm. Mhm.
I tam będą przeprowadzane warsztaty, szkolenia z prowadzenia projektów crowdfundingowych.
A kto jest odbiorcą takich warsztatów?
No na pewno użytkownicy i potencjalni twórcy.
Aha. Ale nie wiem, szkoły jakieś...
Również szkoły, także na pewno będziemy się jakby komunikować ze szkołami i informować o możliwości zapisania się na takie warsztaty.
Aha. Mhm.
Poza tym no, chcemy też pomagać twórcom właśnie w takiej mierze, że jeżeli taka będzie, znaczy z ich strony będzie na to zielone światło, to z pewnością będziemy się z nimi dogadywać, żeby na przykład wystąpili w lokalu, w którym będziemy my i w trakcie komunikować o tym, że, no, że na przykład zespół zbiera pieniądze teraz przez Wspieram Kulturę.
Mhm. O, to fajne. Ale w sensie występów też, nie wiem, artystycznych. Aha, okej. Mhm.
I to jest jakby bardzo, wydaje mi się, fajne rozwiązanie dla twórców, bo po pierwsze mają możliwość wyjścia do ludzi, poinformowania ich o tym, że są, a przy tym jeszcze pokazania swojego potencjału bezpośrednio właśnie poprzez takie wydarzenia.
Mhm. Mhm. To bardzo fajne. No to.
Także no na pewno
Ale to rozumiem, że to będą puby pewnie, ale też grupy teatralne będą miały możliwość wystąpienia gdzieś.
to tak. To są takie puby, ale w gruncie rzeczy takie otwarte miejsca.
Aha.
No niestety tutaj nie mogę na razie powiedzieć.
Nie, jasne, ale to w Warszawie tylko, czy w innych miastach też?
Nie, w innych miastach również. Także, znaczy na razie zaczynamy od Warszawy. Trochę metodą takich mniejszych kroków, ze względu na to, że no, warto zobaczyć, jak się przyjmie ta strategia tutaj, a później będziemy ją z pewnością rozszerzać, już pewnie też mądrzejsi o kolejne doświadczenia na inne miasta.
Mhm.
Na pewno to Poznań, Kraków, Wrocław chyba z tego, co pamiętam. No i jeszcze kilka miast w Polsce, także szeroko.
Fajnie. Szeroko. Fajnie. Rośnie wam konkurencja, przybywa portali crowdfundingowych, przynajmniej jeden.
Tak. Przybywa. No jakby każdy stara się znaleźć gdzieś tam swoją niszę.
Wyszarpać swój fragment.
Tak. <laughs>
<laughs> Płótna.
Z pewnością, znaczy ja tutaj cały czas nie upatruję tego jako konkurencji.
Mhm.
No każdy jakoś musi zacząć.
Mhm.
Czas pokaże, czy jak się to skończy, czy dobrze, czy źle. Niemniej jednak zawsze uczulam twórców projektów, że działanie na przykład na dwóch serwisach równolegle wcale nie jest korzystne.
Ale robią ludzie w ten sposób?
Robią, tak. Robią no, z różnym skutkiem. Nieraz udaje się zebrać na jednym serwisie, nieraz na żadnym. Znaczy częściej na żadnym wtedy.
Mhm. Tak mi się wydaje, no bo
Mhm.
No.
Ci sami ludzie
Po pierwsze masz jednego, tak, znaczy jedna osoba wpłaci tylko w jedno miejsce.
Mama może wesprzeć tylko raz, tak?
Tak, po drugie, no jakby każdy ma też swój określony budżet, więc nie może tak po prostu tutaj 50 zł i tam 50 zł, bo to już jest dla tej osoby 100 zł.
<laughs> Mhm. Jasne. Mhm. Jasne.
I wtedy robi się dużo. Poza tym no to trochę to też wpływa na wiarygodność takiego projektu i twórcy, bo internet jest fantastycznym narzędziem, które daje wiele możliwości, ale też jest okrutnym narzędziem.
Mhm. No.
I ludzie no, szybko widzą nasze działania w sieci i nie trudno później dopisać do tego różne teorie, więc nie sądzę, żeby to było tak korzystne dla samego projektu.
Mhm. A ten zły komentarz zawsze boli 100 razy bardziej niż te kilka dobrych, więc...
Dokładnie tak, bo wszyscy pamiętają ten zły.
Tak, tak.
Także, no, tak jak mówię, jeżeli nowe serwisy powstają, jeżeli widzą cały czas jeszcze swoją niszę w tym wszystkim, no to dobrze, niech powstają. Znaczy ten crowdfunding, który się rozwija cały czas jeszcze w Polsce, tak naprawdę jest fantastycznym narzędziem do rozwijania polskiej gospodarki po prostu.
Mhm.
Więc jeżeli kolejne serwisy będą miały swoje sukcesy, to tylko się cieszyć.
Ale też pewnie w jakimś sensie angażowania ludzi w kulturę i w różne ciekawe projekty, bo mówi się o Polakach, że są niezainteresowani takimi rzeczami, a to jednak aktywizuje zwłaszcza ludzi młodych, którzy często dużo czasu spędzają w internecie, więc im to...
Mhm. Tak, no ja myślę, że to jest świetne rozwiązanie dla twórców projektów, bo po pierwsze pokazuje jakby zaangażowanie w projekt bezpośrednio ludzi, a po drugie jest czymś dużo bardziej, bezkonkurencyjnie bardziej wyrazistym niż lajki na Facebooku,
Mhm. Mhm. No tak, oczywiście, wymiernym.
bo jest wymiernym właśnie efektem ich, jakby ich wsparcie wymiernie wpływa na realizację projektu.
Mhm.
No poza tym stajemy się też częścią czegoś większego, więc to też jest takie budujące po prostu.
Mhm. Tak, to dokładnie. Może niedobrze to powiedziałem, ale to dokładnie o tym chodziło.
Mm. No.
A poza tym widzimy, im się udało zrobić coś takiego, to czemu ja mam nie spróbować?
Mhm.
To był mój przypadek akurat.
Mhm. Dokładnie, tak. Ja myślę, że tak się to napędza po prostu, że trochę pocztą pantoflową, trochę sukcesem właśnie poszczególnych projektów.
<laughs> Mhm. Mhm.
Jak ludzie widzą, że są efekty, to też starają, znaczy myślą o tym, żeby działać. Może nie wszyscy jeszcze mają taką odwagę, Bo często ten crowdfunding jeszcze w Polsce wiąże się z takim, no nie do końca z zrozumieniem idei, czyli to zbieranie przez serwis, to takie trochę proszenie o datki i to trochę odstrasza niektórych twórców, zwłaszcza takich, którzy mają już jakiś dorobek większy.
Mhm. No pewnie tak.
Natomiast
Ale oni mają też inne kanały dotarcia do pieniędzy, więc może to nie jest...
no różnie to bywa.
No różnie bywa oczywiście, ale...
No, powiem szczerze, że różnie to bywa, że też nie można zakładać, że nie jest zasadna taki sposób szukania funduszy jakby wśród twórców z dorobkiem, prawda?
No tak, tak, prawda. Mhm. Nie, faktycznie, przecież na tych... Faktycznie, no nie wiem, jak to jest na polskich serwisach crowdfundingowych, ale na Kickstarterze bardzo duże projekty są i znane nazwiska, więc...
Mhm. No właśnie, właśnie. Przecież ten serial Weronika Mars, który wyszedł tak jako film, no zebrał ponad 5 milionów.
No właśnie, teraz wyszedł już. Ale to budziło jakieś ogromne kontrowersje.
Tak, w ogóle reżyser miał bardzo dużo wątpliwości i z tego, co tam się dowiedziałam i wyczytałam, to on przez dzień przed wprowadzeniem projektu na serwis, na Kickstartera, to nie spał całą noc.
Mhm. Aha.
I był przerażony, nie wiedział do końca, jak on to w ogóle wytłumaczy ludziom, natomiast po 4 dniach miał już milion.
Mhm. Argument, który padał, który mnie przekonał, był taki, że w ten sposób on miał absolutną wolność, żeby zrobić to, co chce.
Mhm.
Gdyby był wsparty przez różnych producentów i duże, duże firmy, to wtedy nie miałby tej wolności.
Mhm. Tak.
Więc o to chodziło.
Przede wszystkim on miał też trudność z pozyskaniem wsparcia od producentów, ze względu na to, że po wycofaniu z serialu no, ciężko było znaleźć producenta, który byłby zainteresowany zainwestowaniem w film, który jako serial stał się nierentowny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę siłą fanów po prostu udało się zrealizować ten film na tak wielką skalę, bo on zakładał chyba 2 miliony, a zebrał 5.
Mhm. Mhm.
Więc no, natomiast trochę inne są realia w Stanach Zjednoczonych.
Inne.
Inna jest też wielkość populacji, bo jest ich chyba 6 razy więcej.
Mhm. No trochę więcej niż nas.
No, więc w przełożeniu na nasze to by było jakieś 800 tysięcy dolarów. No, ale to nadal jest ogromna kwota.
To nadal jest ogromne.
Ja myślę, że sky is the limit i po prostu trzeba próbować, tylko z głową.
Tak, tak. Z głową.
<laughs> No.
To jest bardzo dobra myśl, myślę na koniec. <laughs> I tym oto. Chyba że chcesz jeszcze coś zapromować.
Ja już skończyłam. <laughs>
O, przepraszam, że tak cię odtrąciłem. Okej, to dzięki.
Dzięki.